Tutaj obecnym na tej sali otrzymała nagrodę w wysokości czterech tysięcy złotych za osiągnięcie wysokich wyników sportowych w dwa tysiące trzynastym roku. Serdecznie gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów w roku tym i przyszłych latach również.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Karolina Graczyk, ze strony komisji muszę powiedzieć, że również ze strony...
Chce się pan zmierzyć z panią Karoliną?
Nie, nie, nie. Nie, również ze strony, ze strony pana burmistrza nie było żadnej dyskusji, jednogłośnie podjęta decyzja i, i życzymy oczywiście nagrody.
Dziękuję bardzo. Chciałam tylko jeszcze coś tak powiedzieć. Dwa lata temu nie udało mi się zakwalifikować na olimpiadę, natomiast następne dwa jest olimpiada w Rio i, i zamierzam wystartować, także reprezentować miasto. Więc trenujemy dalej i dalej będę osiągała, mam nadzieję, wysokie sukcesy. Dziękuję.
Życzymy piąteczka.